Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. I co, mamy kolejny poranek, kolejny dzień, w którym zwracamy nasze oczy ku Bogu. Kolejny dzień zaczynamy i nie wiem, czy wy macie takie uczucie, że dni płyną po prostu błyskawicznie, że tydzień za tygodniem mija, że dzień za dniem mija. <clears throat> Ja mam taki plan, żeby różne rzeczy zrobić w domu. W tamtym tygodniu miałam plan, w tym tygodniu mam plan. Ciągle jest coś, że naprawdę ciężko rzeczywiście tam dotrzeć i czuję takiego pewnego rodzaju frustrację, bo no chciałabym, żeby pewne rzeczy już jakby zrobić, mieć za sobą. Mikrofon bliżej, ale jest blisko. Może za cicho mówię dzisiaj, więc um, <clears throat> Więc budzę się dzisiaj rano i mówię do Boga, że y, mam takie uczucie, że może wielu rzeczy nie ogarniam, że próbuję różne rzeczy zrobić, a innych y, po prostu nie ogarniam. Y, I wiem, że dla Boga y, to, co dzieje się w moim życiu, w żaden sposób nic nie jest zaskoczeniem, że to, co mnie spotyka, przez co ja przechodzę, nic nie jest zaskoczeniem, że <clears throat> nic go nie dziwi. On wie, że tak jest. On w całym moim życiu, we wszystkim jest. Więc dzisiaj ja patrzę w niebo i mówię do Boga, żeby mi pomógł pewne rzeczy poukładać, żeby mi pomógł pewne rzeczy zrozumieć, pewne rzeczy zrobić w taki sposób, żeby, żeby to życie po prostu się jakoś y, toczyło. Więc, więc cokolwiek spotyka cię w życiu, cokolwiek ci nie wychodzi, o czymkolwiek myślisz, że chyba nie dajesz rady, to pomyśl sobie, że dla Boga nie jest to zaskoczeniem. Jeżeli On nas wprowadza na pewne drogi, <clears throat> to On wie, że my mamy być na tych drogach. On nas na te drogi wprowadza i jest z nami, pozwala nam przejść. I może wydawać się, że chodzenie w takiej frustracji, że pewne rzeczy chcesz zrobić, a nie możesz do nich dotrzeć, dlatego że ciężko, akurat mi jest ciężko przebić się przez ludzi w życiu. <clears throat> Przez to właśnie, żeby pójść dalej, żeby nie patrzeć, żeby, żeby się nie, jakoś tam nie, wiecie, nie przejmować, ale że Bóg we wszystkim jest we mnie, nawet w takich trywialnościach mojego życia, że Bóg jest we mnie, jest ze mną w tym, że kroczy ze mną, więc jeżeli przeżywasz jakieś lęki, może jakieś choroby, to pomyśl sobie o tym, że, że Bóg o tym wszystkim wie. To nie jest dla Niego zaskoczeniem. Nie zaskakuje Go nic. On wie, co cię spotkało, wie, w jakim miejscu jesteś, wie, z czym sobie nie radzisz, yy, wspiera cię yy, i szukaj tego wsparcia. I dzisiaj od rana ja patrzę w niebo i mówię do Boga: Boże, dodaj mi sił, abym mogła te wszystkie rzeczy poukładać, te wszystkie rzeczy pozbierać, te wszystkie rzeczy tak, tak zrobić, żeby rzeczywiście było już to mm, załatwione i zamknięte, nie? Żebym mogła też skupić się na tych rzeczach, na których chcę się skupić w życiu, żeby tych rozproszeń takich życiowych nie było zbyt dużo w moim życiu. Więc gdzie jesteś? Czym się martwisz? Czym się zamartwiasz? To dzisiaj z rana kładziemy to przed Bogiem. Zuzia pisze o praniu. <clears throat> Więc ja staję przed Bogiem i mówię: Panie Boże, że tak dużo różnych frustracji przychodzi do mojego życia, tak dużo różnych e, myśli przychodzi do mojego życia i ja bardzo potrzebuję, żebyś poprowadził mnie, żebyś poprowadził mnie w taki sposób, żebym ja mogła rzeczywiście funkcjonować w taki sposób, który pozwoli mi mieć jakiś spokój, który pozwoli mi mieć jakieś takie uporządkowanie, wstępne chociaż w różnych, w różnych kwestiach. I myślę, że, że Bóg bardzo chce, żebyśmy od takich mniej, najmniejszych rzeczy w naszym życiu zwracali się do Niego, więc zwróćmy się. Ojcze, który jesteś w niebie. Ojcze, który jesteś w niebie. Przy, przynieś porządek do serca każdej osoby w tych wszystkich rzeczach, w których my potrzebujemy. Niech przyjdzie porządek w czystości, niech przyjdzie w nieczystości, niech przyjdzie w praniu, niech przyjdzie w poukładaniu różnych rzeczy. Niech przyjdzie Twój Boży porządek do nas. Wspomóż nas, poukładaj nam myśli, poukładaj nam serca w tym wszystkim właśnie po to, żeby ten porządek przyszedł. Amen. Amen. <clears throat> Ja tak patrzę, patrzę na ludzi wkoło i widzę, jak, jak słuchajcie, ludzie są tacy e, niesamowicie potrzebujący tego, żeby zadbać w nich o wszystko, tak? Żeby po prostu zadbać o wszystko, żeby po prostu, żeby nie daj Boże nie było tak, że są gdzieś, nie, wiesz, pominięci w czymś, niezauważeni, że, że jest ta silna taka potrzeba. I zastanawiałam się dzisiaj dlaczego. Myślę, że dlatego, że właśnie <coughs> przepraszam, mamy takie niepoukładania w sobie, mamy takie nieuporządkowania i to powoduje, że nie czujemy się właśnie dobrze, nie? Że nie czujemy się dobrze, bo wiemy, że chcielibyśmy, żeby pewne rzeczy były poukładane, żeby pewne rzeczy, żeby pewne rzeczy były na właściwym torze. O, Szymon modli się o to, żeby poprowadzić ministrantów, nie? Mm. Słuchajcie, w ogóle prowadzenie ludzi nie jest, nie jest taką rzeczą prostą, bo wszyscy mają jakieś tam potrzeby, a wiecie, większość ludzi nie chce się uczyć. W zasadzie mogę powiedzieć, że to jest tak dziewięćdziesiąt procent ludzi chcą, żeby robić za nich, żeby im dogadzać, żeby zaspokajać, że ta mama z tatą tam, wiecie, nie kochali, nie zaspokajali potrzeb, nie podnosili, więc większość ludzi trzeba podnosić, trzeba jakby pokazywać, trzeba iść, iść, nie? Ale broń Boże, ich nie prowadźmy.
Broń Boże, ich nie prowadźmy, ministrantów też nie prowadźmy, tylko uczmy ich tego, czego należy nauczyć, bądźmy z nimi, ale nie prowadźmy. Niech oni idą, tak? Niech idą ze swoimi rodzicami, niech idą w swoim życiu, nikogo nie prowadźmy. Patrzmy na to, żeby to uporządkowanie i spokój przychodził do naszego życia. I to będzie źródłem życia w nas do innych. To będzie źródłem mądrości w nas do innych. Jeżeli o to nie zadbamy, to źródło mądrości w nas się wyczerpuje. Nie mamy go. Nie mamy takiej możliwości, żeby, żeby znaleźć taki spokój. Tak więc musimy znaleźć ten spokój, musimy znaleźć pewnego rodzaju rytm, uporządkowanie i właśnie nie zajmować się tym, żeby prowadzić innych, broń Boże. Oni muszą, słuchajcie, czy ministranci, czy dorośli ludzie, ludzie muszą wiedzieć, że oni chcą iść, oni muszą zabiegać o to, że oni coś potrzebują, że oni coś chcą, a nie, że ci, którzy, tak jak Szymon tutaj myśli, tak, czy ja sobie czasami myślę, że jak tutaj osobę poprowadzić? Nie poprowadzisz nikogo, nie ma mowy. Ludzie kłamią, mataczą, słuchajcie, w świecie chrześcijańskim, we wspólnotach po prostu robią uniki, wiecie, nie konfrontują się sami ze sobą, nie mają żadnej autorefleksji. Tak jest, nie? Więc tak naprawdę, czy można człowieka prowadzić? Nie można człowieka prowadzić. On musi zacząć chcieć iść sam. I to też fajna chyba myśl na dzisiaj. Czy ty chcesz sam iść? Czy ty sam podejmujesz decyzję, by iść? Czy jednak szukasz ciągle tylko tego, żeby, żeby jakby te zadowolenia przychodziły, żeby te pocieszenia przychodziły? Wiecie, dlatego ludzie są tak bardzo skupieni na tym, żeby mieć pieniądze i zazwyczaj bardzo mało ich mają albo mają w wyniku takiej bardzo ciężkiej pracy, dlatego że, że właśnie skupiają się na tym, tak? Skupiają się na rzeczach niewłaściwych, chcą wywierać wpływ na innych, a powinni jakby chcieć być źródłem życia, być źródłem, być drzewem życia, do którego ludzie przychodzą, nie? I po prostu za nimi nie chodzić. Jeżeli ktoś coś potrzebuje, to trzeba po prostu dać człowiekowi wolność, aż on dorośnie do takiego momentu, w którym on będzie potrzebował, on wstanie, przyjdzie, poprosi. Wtedy, kiedy mu dasz cokolwiek, on wtedy przyjmie. Jeżeli będziesz bez jego takiej zgody, bez jego chęci próbować coś dać, nauczyć, pokazać kierunek, to ci ludzie nie, nie wezmą tego, nie? Będą, będą właśnie wymyślać, będą kręcić, będą, będą no właśnie kłamać, nie? To też chyba dla mnie wczoraj było takim silnym przeżyciem, wiecie, jak człowiek widzi, że ktoś kłamie, wiesz, że, że kłamie, nie? No i jak tu, jak tu z taką osobą prowadzić, rozmawiać, jak tutaj z taką osobą podejmować jakieś życie chrześcijańskie, to praktycznie Praktycznie jest niemożliwe, więc człowiek musi sam się starać, musi sam wychodzić, musi też jakby pokazywać, że mu zależy, musi robić tą atmosferę wokół siebie, że zależy mi, że, że staram się, że wstaję wcześnie rano, że pracuję jakby ciężko właśnie na rzecz tego, żeby się nauczyć, na rzecz te, tej osoby, która ma mnie nauczyć, którą chcę, żeby mnie nauczyła. Więc yy, w internetach to jest tak, nie? Że tam ludzie szukają ciągle jakichś rozwiązań, ciągle jakichś punktów, nie? Ciągle czegoś, co nie będzie kosztowało ich wysiłków. Daj mi gotowe rozwiązanie i spadaj, nie? Jakby odpowiedz na moje pytania i po prostu więcej nie wchodź. Ja wiem, jakie ja mam potrzeby, zaspok- zaspokajaj te potrzeby, ja ci nic nie dam i jakby idę. Więc zobaczcie, my potrzebujemy tego zatrzymania i uporządkowania w sobie, że ja porządkuję moje życie i zaczynam myśleć o tym, co ja naprawdę chcę, jak ja chcę żyć, że ja wracam do tych myśli, jak ja chcę żyć, jaką chcę być osobą, że chcę iść za Bogiem, że chcę pewne rzeczy, się, żeby się zmieniały. I to ja podejmuję ten wysiłek, żeby dopytać, zapytać, żeby być, żeby uczestniczyć, żeby się nauczyć. Ja podejmuję ten wysiłek, nie? Więc y, zapraszam Was do takiej autorefleksji od rana, że potrzebujemy tego uporządkowania w życiu, potrzebujemy, żeby pewne rzeczy się działy, właśnie po to, żeby wiedzieć, w którym kierunku ja idę, co chcę robić i czy w związku z tym robię coś, nie? Bo często jest tak, że my chcemy w określonym kierunku iść. Chcemy, żeby określone zmiany przyszły, ale nie robimy nic w tym kierunku. Nie robimy nic w takim kierunku, żeby dać znać światu i Bogu, że mi zależy, że chcę, nie? Więc yy, zapraszam Was do dróg, w których po raz kolejny, w kolejny ranek patrzymy w niebo i mówimy Bogu, chcę stać się osobą według Twojego serca. Chcę być Ewą według Bożego serca i jeszcze raz podejmować wysiłek do tego, by to staranie do mojego życia przyszło. Nie? Nie tylko zaspokajanie potrzeb i płakanie, że one są niezaspokojone. Bo wiecie, że jedną z najważniejszych rzeczy w takim bóli w życiu człowieka jest to, że on boi się, że on będzie coś chciał i on tego nie dostanie, że on ma potrzebę i nie, ta potrzeba nie będzie zaspokojona. E, tak, że, że nie będzie tak, jak jak będziesz chciał. A, a wiecie, Bóg jest genialny w tym, że On nie robi tak, jak my chcemy, dlatego że On wie, że coś jest niewłaściwe, że coś się nie sprawdzi, że coś nie pójdzie. I On robi trochę po swojemu w naszym życiu. My mamy wtedy takie jakieś oburzonka i mamy takie zawiedzenia w sobie, że, że, że Bóg robi tak, jak On chce, a nie tak, jak my chcemy. Więc ja wracam dzisiaj od nowa na te drogi, jakby porządkuję pewne rzeczy w sobie od nowa, podejmuję swój system, yy, ustawiam hierarchię i, i ruszam dalej. I ruszam dalej.
Tak, chcemy być osobami według Bożego serca. Asiu, nie martw się. Poddawaj to Bogu, nie martw się. Dobrze, że oddajesz. Mm. Więc dzisiaj nie tylko chcemy, ale też robimy te właściwe rzeczy. Życzę Wam dobrego dnia w porządkowaniu myśli, ustawieniu hierarchii i zastanowieniu się nad tym, czego ja chcę i jak ja chcę żyć. Nie? Jak ja chcę żyć. Jeżeli chcesz w określony sposób żyć, potrzebujesz do tego kompetencji. Żeby mieć te kompetencje, musisz się pewnych rzeczy nauczyć. Musi cię też ktoś w tym wszystkim poprowadzić. Więc trzymajcie się dróg Boga. Pa, pa, kochani, pa.